Po raz pierwszy na nowej bieżni Stadionu Miejskiego zostały rozegrane zawody lekkoatletyczne dla dzieci. Nowe urządzenia pozwoliły na sprawne przeprowadzenie trójboju, w skład którego weszły bieg na sześćdziesiąt metrów, rzut piłeczką palantową oraz skok w dal. W zawodach, w których udział wzięli głównie uczniowie szkół podstawowych, wyniki w poszczególnych konkurencjach zamieniano na punkty, a ich suma decydowała o kolejności w klasyfikacji generalnej. Wśród dziewcząt w kategorii wiekowej roczników dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć najlepsza okazała się Natalia Bogusz. W kategorii dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy wygrała Katarzyna Magdziarska, a wśród najstarszych zawodniczek z roczników dwa tysiące dwa tysiące jeden najwięcej punktów zgromadziła Agnieszka Juśkiewicz. Bardzo zacięta była rywalizacja o czołowe miejsca wśród chłopców. W kategorii zawodników najmłodszych, czyli urodzonych w latach dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć, zwyciężył Wiktor Miłkowski. Bartosz Krzeszewski wygrał rywalizację w kategorii dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy, a Piotr Kram w kategorii najstarszej.